Jest to będzie zwariowana noc, poczuj sobie bojownika moc i do tańca porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią. Wow, dziś nie żałuj sobie, wino lej, jest na duszy będzie trochę lżej, jest popłynie z głębi serca śpiew tej wolności zew. Patrzy się śmiało na jej boskie ciało, gdy szczęka opada na raz. O, obok ciebie przechodzą źrenice, jak dzisiaj księżyce masz blask. Czasy, terminy, zasadzki i miny, koniec tygodnia tuż, tuż. A później by rybarz i później by rybarz do tańca, aż sypie się kurz. Jest to będzie zwariowana noc, poczuj sobie bojownika moc i do tańca porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią. Wow, nie popłynie z głębi serca śpiew tej wolności zew.
Hej!
Tej?
Hej!
Tej już odłóż na potem i ruszaj, gdzie muzyka gra. Praca popłaca, człowieka wzbogaca, gdy jest sobota się bab. To tańczy i śpiewa, ten później oblewa, ulaniemu trzeba wino lać. Gdy pozna przyczynę, dziewczyna pozna przyczynę, jej tu należy się bać. Będzie zwariowana noc, poczuj sobie bojownika moc i do tańca porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią. Wow, dziś nie żałuj sobie, wino lej, jest na duszy będzie trochę lżej, je popłynie z głębi serca śpiew tej wolności zew, tej wolności zew.